Po co w ogóle w samochodzie jest zawieszenie? Do czego to służy?
Dokładnie, czy jest w ogóle potrzebne?
Czy jest w ogóle potrzebne? <laughs> Zawieszenie składa się z wielu elementów.
Gdyby nie było elementu tłumiącego pracę sprężyny, to powodowałaby oddawanie energii w drugą stronę i auto i koło podskakiwałoby nam.
Fachowo tak naprawdę to rebound, high speed, low speed to są tematy już takie bardziej zaawansowane.
Niestety będzie się dość niestabilnie zachowywało przy dużych prędkościach, przy dużych wychyleniach.
Dla mnie, powiem Wam szczerze, jako kierowcy rajdowego zawieszenie do dzisiaj jest poniekąd troszeczkę zagadką, dlatego warto przy dobieraniu, zakupie zawieszenia doradzić się kogoś, kto naprawdę się nad tym zna i doradzi Wam dobrze. Od tego zależy Wasza prędkość i bezpieczeństwo. Ale zawieszenie to nie tylko sprężyna i amortyzator. Jakie jeszcze elementy mamy w zawieszeniu, słuchajcie?
W nowoczesnych samochodach tych elementów są dziesiątki tak naprawdę, bo już mówimy tutaj mówiliśmy o podstawowych elementach, jeżeli chodzi o utrzymanie koła w kontakcie z powierzchnią, po której się poruszamy, ale bardzo dużym znaczeniem ma też w zawieszeniu jego wytrzymałość, precyzja prowadzenia, informacje, jakie docierają też do kierowcy, bo tak jak mówiłem, w sporcie bardzo duże znaczenie ma wyczucie samochodu i możliwość też kontrolowania tego, w jakim momencie my tracimy, zrywamy przyczepność, kiedy jedziemy na granicy tej przyczepności. I tutaj ma też duże znaczenie również geometria. Więc o ile w pewnym momencie jesteśmy ograniczeni już geometrią zawieszenia, jeżeli chodzi o ustawienia kątów kół względem podłoża, to możemy sobie w pewien sposób poradzić, zastępując też niektóre elementy takimi, które dają nam możliwość regulacji, jeżeli w tym miejscu fabrycznie takiej nie było, bądź zwiększają zakres tej regulacji, jeżeli fabrycznie mieliśmy jakąś możliwość. W związku z czym mamy cały szereg elementów, które są zamiennikami seryjnych, są z jednej strony wytrzymalsze, bardzo często też lżejsze, bo na masie też nam zwykle zależy w sporcie, łatwiej nam rozpędzić lżejszy pojazd niż cięższy, ale posiadają właśnie również te regulacje, więc mamy wszelkiego rodzaju zamienniki wahaczy, różnego rodzaju drążków, więc to są elementy, które
Górne mocowania też są, prawda, różne.
tak, mamy dużo różnych możliwości wpływania na zmianę geometrii zawieszenia w naszym pojeździe, która bezpośrednio też przekłada się na to, jak dużą przyczepność mamy kół. Jak wiemy, powierzchnia styku koła z asfaltem jest zazwyczaj płaska, natomiast konstrukcje zawieszenia powodują, że na przykład w trakcie skręcania układem kierowniczym koło zaczyna zmieniać kąt, pod którym dotyka asfaltu i zaczyna w ten sposób nam gdzieś uciekać część przyczepności, część powierzchni opony, która styka się z podłożem. Tym samym możemy, zastępując na przykład górne mocowania amortyzatorów płytami typu camber plate, regulować sobie też kąt, pod jakim będzie ustawiane koło w trakcie na przykład zakrętu, tak żeby jeżeli na danym torze będziemy potrzebowali większej przyczepności w zakrętach, to kosztem pogorszenia przyczepności na prostym odcinku drogi możemy sobie zmienić geometrię tak, aby ten zakręt z większą przyczepnością, z większą prędkością móc pokonać. W dużym skrócie, więc z tych elementów, które pozwalają nam to kontrolować, jest też już coraz więcej na rynku, coraz większej technologii, coraz więcej materiału się pojawia, więc jest czym to zastępować i jak osiągać takie efekty.
Jest to ogólnie dostępne, nie tylko dla zawodników WRC.
Tak, dokładnie. Więc standardowy łącznik jakiś amortyzatora czy łącznik stabilizatora zawsze można zamienić, jeżeli nie mamy żadnej regulacji, takim, który za pomocą rzymskiej śruby pozwala nam zmieniać całkowicie geometrię zawieszenia, dostosowując go w naszym pojeździe do naszych potrzeb.
No tak.
Bardzo często jest też tak, że tak jak mówiłem, te elementy są też dużo bardziej wytrzymałe, szczególnie w rajdach to ma znaczenie, gdzie fabryczne, blaszane elementy zawieszenia czy wahacze są zbyt miękkie, żeby wytrzymać tak ekstremalne przeciążenia.
No tak.
Wtedy spokojnie możemy sobie zwiększyć ich przy okazji wytrzymałość.
Ja jeszcze mam też...
Wbrew pozorom dobrymi, przepraszam Tomek, dobrymi ustawieniami zawieszenia jesteście w stanie znacznie, znacznie przyspieszyć na torze, co jest bardzo ważne. I niekoniecznie właśnie, tak jak Piotrek wcześniej wspomniał, moc jest najważniejsza, tylko odpowiednie wyczucie i odpowiednie ustawienie zawieszenia.
Tak, ja to chciałem zwrócić uwagę, w szczególności jak będziecie wybierać elementy, szczególnie zawieszenia, zwracajcie uwagę na dobrej marki produkty, ze względu na to, że pojawia się różnego typu jakości niestety te elementy i które nie zawsze mogą też dobrze wpływać na pracę tego zawieszenia, a szczególnie trwałość. No a jak trwałość, to także i
To i bezpieczeństwo.
No ja widziałem urwany wahacz w zakręcie parę razy, uwierzcie mi, że nie chcecie tego doświadczyć, więc
bezpieczeństwo, bo
Tak, tym bardziej, że te rzeczy wyglądają czasami na niezbyt skomplikowane i ktoś sobie pomyśli, ja sobie wyspawam coś takiego w garażu, oszczędzę kilkaset złotych, po czym się okazuje, że no nie tędy droga i faktycznie spaw puścił akurat w najmniej oczekiwanym momencie, szczególnie w rajdzie, gdzie możemy, że tak powiem, skończyć Poza torem i odbudowa pojazdu, daj Boże, jeżeli nam się nic nie stanie, więc na takich rzeczach nie warto oszczędzać, jeżeli chodzi o zawieszenie, tak?
nie ma Miejsca na błąd po prostu, tak.
Możemy, jeżeli w silniku na czymś oszczędzimy, najwyżej nie dojedziemy, staniemy. Natomiast jeżeli chodzi o układ hamulcowy czy zawieszenie, no tutaj ich awaria może być opłakana w skutkach.
Tak, nie należy na tym oszczędzać. To, co bym chciał jeszcze poruszyć, to jest temat wszelkich połączeń w zawieszeniu, bo no te elementy jakoś muszą się ze sobą łączyć. W seryjnych samochodach najczęściej są to elementy gumowe, w samochodach wyczynowych są to tak zwane unibole, ale są to tak naprawdę dwie skrajne strony spektrum. Mamy też inne rozwiązania, troszeczkę pośrednie. Opowiedz nam o tym, Piotrek, troszeczkę więcej.
Dokładnie, tutaj mówimy o zamiennikach seryjnych tulei zawieszenia, które zazwyczaj wykonane są z gumy różnej jakości, natomiast tak jak wiemy, z jednej strony chodzi o koszta produkcji w niektórych elementach w seryjnych samochodach, ich wytrzymałość niekoniecznie, natomiast nam w sporcie zależy przede wszystkim na wytrzymałości, ale z drugiej strony, tak jak mówiłem o tym wyczuciu pracy naszego zawieszenia, które im więcej mamy miękkich połączeń między kierownicą a elementem zawieszenia, tym mniej informacji dociera, rzetelnych informacji z tego zawieszenia może odebrać kierowca, dlatego też możemy zastępować seryjne gumowe elementy wykonanymi na przykład z poliuretanu zamiennikami, które w zależności od producenta występują w wielu różnych też twardościach, bo to nie jest tak, że wkładamy sobie twardszą, możemy sobie dość dokładnie w zależności od producentów dobrać twardość takiej tulei i na przykładzie różnych producentów mamy właśnie w skali Shora określone twardości elementów, którymi możemy zastąpić seryjne.
Informacja dla kierowcy. No tak.
I są to tak naprawdę odpowiedniki wszystkich dostępnych w układzie zawieszenia elementów gumowych. Możemy je zamienić na właśnie sztywniejsze, twardsze, wytrzymalsze. A tak jak powiedziałeś, ostateczną formą usztywnienia tych połączeń jest zastosowanie uniboli, czyli tulei metalowych dających zerowe możliwości ugięcia, czyli mamy tak jakby bezpośrednie, sztywne połączenie wszystkich elementów, umożliwiające nadal pracę pod wszystkimi kątami, co daje szansę kierowcy na maksymalne wyczucie pracy całego układu.
Ugięcia. Zgadza się, słuchajcie, no elementy typu Uniball, połączenia typu Uniball przede wszystkim dają wyczucie kierowcy, ale też ważna informacja, myślę, że ciekawostką jest fakt, że wszystkie tak naprawdę gumowe elementy w zawieszeniu troszeczkę zaburzają tak naprawdę tłumienia drgań przez amortyzator, prawda? Bo to wszystko najpierw się rozchodzi po tych gumach i dopiero później dociera do amortyzatora.
Tak.
Gdy mamy połączenie Uniball, typu Uniball, To tylko amortyzator tak naprawdę odpowiada za tłumienie drgań, przez co jest to łatwiej wyczuć, ustawić, no wpływa to na jakość jazdy po prostu.
Dokładnie, tym bardziej, że miękkie gumowe tuleje w pewnym momencie mogą wpłynąć i zakłócić samą geometrię zawieszenia w momencie, kiedy są wystawione na maksymalne naprężenia w trakcie szybko pokonywanego zakrętu na przykład.
No tak, zgadza się, no.
Więc już nie mówimy o tym, że z jednej strony pracuje nam całe nadwozie samochodu, co możemy też kontrolować poprzez montaż różnego rodzaju rozpórek, bo to jest z jednej strony mamy fajnie pracującą sprężynę, dobrany amortyzator, sztywne połączenia czy usztywnione połączenia za pomocą odpowiednich gum czy uniboli, a koniec końców nadal geometria nam się zmienia, bo blaszane nadwozie samonośne samochodu nadal pracuje pod dużymi przeciążeniami, więc musimy wziąć pod uwagę jeszcze ten aspekt w sporcie i bardzo często do tego celu stosuje się właśnie różnego rodzaju rozpórki, czyli elementy, które mają za zadanie usztywnić czy ustabilizować punkty chociażby mocowania zawieszenia, żeby w trakcie pokonywania zakrętów te kolumny, które mają określoną kąt, ustawione zawieszenia, ustawioną geometrię, nie zaczęły względem siebie się poruszać, więc możemy je spiąć za pomocą chociażby tutaj różnego rodzaju rozpórek, utrzymując znowu geometrię zawieszenia i poprawną pracę wszystkich elementów, które sobie tak pieczołowicie już dobraliśmy.
No tak. Pracować, schodzić, tak. Panowie, mamy sytuację, że ktoś ma seryjny samochód, myśli o swoim pierwszym wyjeździe na tor i chciałby ten samochód troszeczkę przygotować, żeby na torze był szybszy. Mówiliśmy o hamulcach, że to jest element niezbędny, który należy przygotować, ale też wspomnieliśmy dzisiaj, że zawieszenie tak naprawdę w największym stopniu odpowiada za waszą prędkość, zwłaszcza na nierównych drogach. Co byście mogli polecić komuś, kto ma seryjne zawieszenie, a chciałby poprawić trakcję swojego samochodu? Jaki produkt, od czego zacząć?
I jeszcze ja powiem, że jazda na torze, dużo wspominamy o rajdach, ale wbrew pozorom na torze też potrafi być nierówno, chociażby przejazdy przez tarki, jak na torze Jastrząb, na których będą rundy.
Ułęż też jest taki troszkę podbijający miejscami.
Ułęż ma kilka miejsc takich chytrych i dobre zawieszenie spowoduje to, że będziecie pewnie przejeżdżać przez zakręt i nagle przy dobrze ustawionym zawieszeniu coś, co sprawiało wiele razy trudność, nagle tego dołka nie zauważycie.
Nie będzie problemu, problem zniknie.
Albo tak.
Dokładnie, ale to też nie chodzi o dołki. Pamiętajmy, że zawieszenie też kluczowym elementem jest, jeżeli chodzi o utrzymanie kontroli pojazdu w zakręcie, tak? Więc tor może być idealnie płaski, ale wchodząc w zakręt, jeżeli zaczniemy tracić geometrię albo parametry pracy zawieszenia, czy będziemy zbyt miękko mieli, znowu tak jak mówiłem na początku, balans masy, przerzucanie ciężaru na zewnętrzne koła, utratę przyczepności kół wewnętrznych i nie jesteśmy znowu w stanie tak szybko wyjść z zakrętu czy dohamować w takim zakręcie.
No tak.
jeżeli nie będziemy mieli już w jakiś stopniu dostosowanych tych elementów przed, tak? Więc na pewno szybciej wjedziemy w zakręt, jeżeli będziemy w stanie sobie wcześniej przygotować pojazd, na przykład wybierając sprężyny obniżające ProKit bądź Sportline, chociażby firmy Eibach, co umożliwi nam usztywnienie zawieszenia, obniżenie środka ciężkości, czyli już przeciwdziałanie temu przechylaniu się.
Dokładnie.
Do tego amortyzatory serii B6 bądź B8, które są już przystosowane do obniżających sprężyn Bilsteina, które też uchodzą za bardzo wytrzymałe, chociażby seria B8 Upside Down, które są nazywane tak zwanym grubym tłoczyskiem, więc od razu też widać różnicę między budową seryjnego amortyzatora, a takiego amortyzatora, który jest już przewidziany do zastosowania bardziej ekstremalnych, czyli w sporcie motorowym. I to jest taka podstawa. Oczywiście dalej warto się zaopatrzyć w rozpórki, żeby usztywnić i utrzymać to zawieszenie, jego geometrię w ryzach i zacząć wymieniać tuleje w zawieszeniu, bo tak jak mówię, warto zbierać informacje od naszego pojazdu w czasie jazdy, kiedy mierzymy czas, bo wtedy ono jest posuwane tak jakby w maksymalne zakresy pracy i wtedy powinniśmy zbierać informacje. Czy to już, czy jeszcze, czy możemy docisnąć, czy już powinniśmy wcześniej przyhamować. A dopiero później, kiedy my już zbierzemy doświadczenie, będziemy w stanie wychwytywać te wszystkie niuanse. Warto przejść na zawieszenie gwintowane, żebyśmy mogli sobie bardzo dokładnie wyklikać swoje parametry do tego stopnia, że w zależności od toru już będziemy mogli sobie swoje własne ustawienia zmieniać, bo tutaj w podstawowym zestawie jakby opcji takich nie mamy.
Jasne.
Mamy trochę lepiej w jakimś stopniu, ale czy koniecznie do wszystkich zastosowań?
No tak, jasne. Mhm.
Nie bardzo, więc wtedy dochodzimy do zawieszeń gwintowanych i cieszymy się z tym, że możemy sobie dobierać zawieszenie do konkretnego zastosowania w danym dniu.
Jeszcze ważnym elementem są stabilizatory, drążki stabilizatora, które powinno też się odpowiednio dobrać. Chłopaki, co sądzicie o tym, co możecie powiedzieć na temat drążków? Bo wiele osób po prostu kupuje grubszy z myślą, że na pewno będzie lepiej, niekoniecznie wiedząc, na czym to wszystko polega.
Dokładnie, aczkolwiek stabilizator jest elementem, który ma zmniejszyć przechyły pojazdu w trakcie pokonywania zakrętów, czyli to, o czym mówiłem, zmniejszanie przechyłów przy sprężynach. Jeżeli mamy sztywniejszą sprężynę, to nacisk, siła odśrodkowa, która nam ugina zewnętrzne zawieszenie, powoduje od odciążenie kół wewnętrznych, a tym samym utratę przyczepności. Aby temu przeciwdziałać, nawet w seryjnych samochodach montowane mamy stabilizatory, czyli tak jakby metalowe pręty połączone z punktami na wahaczu, łączące nadwozie z wahaczem, które w momencie uginania się z jednej strony zawieszenia powodują podobny efekt drugiej strony, czyli tak jakby próbują docisnąć również tylny wahacz do nadwozia, w ten sposób zmniejszając ten wychył samochodu, czyli tak jak mówiłem, balans masy. Oczywiście seryjne stabilizatory też działają w pewnych zakresach pracy i nie przy dużych prędkościach mogą się okazać niewystarczające. Dlatego też najczęściej firmy produkujące elementy zawieszenia, w tym stabilizatory, oferują właśnie stabilizatory wykonane z materiałów o dużo twardszej charakterystyce czy grubszych elementach jako zamiennikach seryjnych, co pozwala na utrzymanie właśnie tego balansu i geometrii zawieszenia i zmniejszenie wychylenia przy dużo większych naprężeniach. Natomiast tak, no tak jak powiedzieliśmy przy innych elementach, wszystko jest kwestią techniki jazdy danego kierowcy i może się okazać, że też w zależności od pojazdu niekoniecznie sztywniejszy stabilizator może współgrać z techniką jazdy kierowcy czy jego oczekiwaniami. Pamiętajmy, że stabilizatory mamy zazwyczaj na przedniej, jak i tylnej też osi, więc samą twardością tych stabilizatorów również możemy wpływać na zachowanie się samochodu w zakrętach. To, czy on będzie bardziej nadsterowny, czy podsterowny. Tym samym możemy sobie, tak jak z sprężynami w pewnym momencie, możemy sobie tak jakby kontrolować to zachowanie samochodu w zakręcie. W tym również mogą nam pomóc bardzo stabilizatory, których swoją drogą wymiana też jest dość prosta. Mechanizm ich działania jest też bardzo prosty, więc są bardzo stabilne, jeżeli chodzi o swoją charakterystykę pracy. I również należy wziąć je pod uwagę, jeżeli mamy zamiar przygotowywać sobie zawieszenie do różnego rodzaju dyscyplin sportów samochodowych, no bo to tak naprawdę w każdej dyscyplinie sportu, tak jak przy okazji hamulców mówiliśmy o wielu rodzajach mieszankach klocków hamulcowych, tak samo tutaj mamy wiele różnych parametrów i elementów, które możemy dostosować nasz pojazd do danej dyscypliny sportu na danym torze.
Ja tylko podpowiem, że jak macie bardzo twardy stabilizator, gruby, twardy stabilizator i nawierzchnia jest bardzo nierówna, to taki stabilizator tam się na pewno nie sprawdzi. Mam rację?
Tak, dokładnie.
Ważne jest to, że panowie nie tylko świetnie znają się na aspektach fizycznych, jak to wszystko działa, ale też dobrze znają swoje produkty po prostu, także są w stanie, mają taką kompletną wiedzę, co wam doradzić, żeby znaleźć rozwiązanie akurat dla Was.
Dokładnie tak, więc zapraszamy serdecznie do kontaktu też na miejscu, nie tylko przez internet czy telefonicznie, bo z chęcią Was poznamy, z chęcią dowiemy się też o Waszych oczekiwaniach i bardzo często jest tak, że jesteśmy w stanie podpowiedzieć czy podsunąć jakieś rozwiązanie, aby Wam uprzyjemnić jazdę i zdobycie lepszych wyników.
I co ważne, z kartą zawodnika cyklu Inter Cars Tuning Race Day możecie otrzymać specjalne rabaty, także zapraszamy Was do zakupu tej karty. Jest odpowiedzialna osoba, która przeprowadzi Was przez proces uzyskania tych rabatów. Działa to naprawdę fajnie. Czemu nie skorzystać, prawda?
Same korzyści.
Dokładnie. Panowie, bardzo Wam dziękuję za tę jakby rzeczową, bardzo rzeczową wypowiedź. Myślę, że wszyscy się tutaj dużo nowych rzeczy dowiedzieliśmy. Widzimy się na kolejnej imprezie. Dzięki wielkie.
Dokładnie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzięki.